No dzień dobry, witam Was serdecznie w takim krótkim filmiku o kierownicy G29, bo dużo Was ostatnio tą kierownicę kupiło i też mnie pytacie, jaką mam wersję Logitech, jakie mam ustawienia, więc tutaj postanowiłem taki filmik Wam nagrać. Przede wszystkim ja posiadam nie to chciałem sprawdzić, ja posiadam wersję Logitech 90265. 90265. I tutaj jak sobie wejdziecie w link, który podałem w opisie ze strony Logitech, po zaznaczeniu sobie Windowsa 10 wyświetli Wam się rozpiska tych wszystkich wersji. Mamy Logitech G Huba, który właśnie potrafi przysporzyć parę problemów, dlatego ja się w niego nie pcham. I mamy Logitech Gaming Software i też właśnie dużo ludzi pisało do mnie, że nie mają możliwości ustawienia, tutaj sobie wejdziemy w kierownicę, ustawienia siły sprężyny centrującej, tylko samą tą czułość. I to mi się właśnie działo na najnowszej wersji Logitecha. Więc tutaj po prostu sobie jak wejdziecie na tą stronkę, to szukajcie czegoś takiego na samym dole. Zwróćcie też uwagę, czy macie 32 bity, czy 64 bity. Szukajcie właśnie jakiejś takiej wersji 8.88, może nawet jeszcze to 8.90. O, tu jest pod wersję 64 bit. 9.0 to już takie bardziej bliskie mojej wersji. Nie widziałem tej konkretnie tej wersji, którą ja posiadam. Możecie to 9.0 spróbować zainstalować. Jest 10 maja. No i od razu też Wam pokażę, jak ja to mam ustawione. Ja to mam pod farminga, pod Eurotrucka, 900 stopni, 50% czułości, 18% sprężyny centrującej. Tu można sobie pod różne gry ustawić, ale ja mam tutaj profil jako farminga ustawiony jako trwały i on mi działa tam w Eurotrucku, w Fernbusie, w ATS-ie. I tutaj nic nie zmieniajcie, tutaj sobie nie przypisujcie tych klawiszy, tylko z poziomu gry najlepiej to róbcie. Z poziomu gry. I tak na przykład w Eurotrucku mam ustawione tutaj właśnie w klawiszologii, tu sobie po prostu klikacie alternatywę na przykład i przypisujecie sobie, klikając na kierownicy przycisk, co tam chcecie. Ustawienia kierownicy wyglądają tak u mnie. Im bardziej w lewo dacie suwaczek, tym lżej ta kierownica będzie chodzić. Ja lubię, jak troszkę mi ona mi ciężej chodzi, więc tutaj jak sobie tak ustawicie, nie wiem, czy wam to spod pasuje, ale możecie na podstawie tego pobawić się tam.
według swoich upodobań. Jeżeli chodzi o ustawienia skrzyni biegów, no to ja mam teraz tego SKRS-a od Mana, dlatego tutaj rodzaj skrzyni mam 16 biegów i mam tutaj zaznaczony przełącznik SKRS. Zmiana biegu 1 to jest ta góra-dół skrzyni, a zmiana biegu 2, no to tu są te połówki i całe biegi. Jeżeli macie domyślnie shifter z G29, no to tutaj była przekładnia dwuzakresowa i tu normalnie sobie przypisujecie, klikacie to lewym przyciskiem, dajecie pozycję skrzyni, czyli jedynka w lewo do góry, tak jak macie tam rozrysowane i wam to przypisuje. Bieg wsteczny jest na wciśniętej szóstce, czyli wciskacie gałeczkę i wbijacie szósteczkę. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o Eurotrucka, ja mam teraz... Kurde, jaką mam teraz skrzynię włożoną na tym SKRS-ie? W serwisie ekwipunek Steam wczytuję. Nie potrzebuję tego teraz. 12 biegów retarder, tak. To miałem też na drążku od Scanii. 12 biegów retarder, a wcześniej jak nie miałem SKRS-a, to miałem 6 biegów ustawione. 12 biegów retarder, no to jak ktoś ma tego SKRS-a od Scanii, no to też będzie śmigać. Tylko wtedy, jak sobie kupicie go, to tutaj sobie zmieńcie na Scania 12 biegów. O. Wtedy będziecie mieli tak jak tam na tej gałeczce od Scanii. Dobra. I w ATS-ie mam to samo. Tutaj. W ATS-ie jest to samo ustawienie. Ok, jeżeli chodzi o farminga, tutaj za wiele nie zmieniałem. Wchodzicie sobie z głównego menu, opcje, sterowanie kontrolerem. Czekaj, tutaj, o. Zmień urządzenie. W lewym dolnym rogu macie X, zmień urządzenie, szukacie G29. Tutaj jedna ważna rzecz. Oś 1, martwa strefa, ustawiacie sobie na 0, żeby nie było opóźnienia. Jak było na 14, to kierownica dopiero za jakiś czas w grze łapała. A teraz w miarę działa to tak 1 do 1. A jeżeli chcecie sobie przypisać klawisze w grze, no to wchodzicie tutaj, tą zakładkę sterowanie kontrolerem. Po prostu sobie zaznaczacie, klikacie przycisk na kierownicy i przypisujecie sobie przyciski tutaj na kierce. No i tak to wygląda. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że pomogłem, rozwiałem parę wątpliwości. No i dziękuję bardzo za obejrzenie. Powodzonka życzę. Do zobaczenia.